No.
Taki sam.
Taki sam. Taki sam.
Taki sam.
Tak, tak, Tak.
Nie, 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 nie. Taki sam?
Taki, taki sam.
Taki sam, jak to taki sam?
Tak, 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 tak. Nos. Nos.
Taki sam. Taki sam. Nos taki.
Nos taki sam.
Tak, tak.
A paszcza, a paszcza.
Tak.
A, taka sama.
Paszcza, a taka sama.
A, taka sama, taka sama. Paszcza. O, ręka.
A?
Tak, ręka.
Donald ma rację.
Ręka taka. O.
Ręka taka sama. Ręka.
O, inne, inne rogi.
Inne rogi?
Inne rogi, inne rogi, takie inne łubadila ma. O, te inne rogi, tak, no łuba.
O, racja. O, da, bluga, inne rogi.
Rogi.
A, dobra, nie.
Inne.
O, ba, O, inne rogi.
Inne. O, popatrz.
No,
Tu, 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 tu. Ale maybe duniu.
A, co?
Ele lata.
Nie.
No babala.
O.
Inna. Inna, inna, inna.
Sierść! Inna sierść! O, inna sierść!
Inna.
O, nie wierzę.
Tak, inna. Tak, bardzo.
A co? Śmiech! Śmiech inny?
Tak,
śmiech inny. O nie.
A tak, tak.
No.
Łaskocz mnie.
No,
Tak, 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 inny, inny, tak, inny.
Śmiech inny, tak, no,
Tak, tak, inny, tak, śmiech.
No, tak. No.